Siemano, witamy serdecznie w kolejnym odcinku na naszym kanale. I tak, co my tu mamy?
Witamy. Co tak wąchasz?
Podgardle. No chciałem zobaczyć, jak pachnie podgardle, więc to jest podgardle wieprzowe. Jego jest tu, ile ja kupiłem? pięćset gramów. I to jest pachwina, również wieprzowa. Jej kupiłem, ile kupiłem pachwiny? Pachwiny kupiłem też pięćset gramów. I teraz te dwie, te dwie, te dwa, tak mam, że tak wącham. No. Będziemy gotowali z królikiem. Jak sama nazwa mówi, pasztetowa z królika, więc królik z podrobami. Tu jest oto, tu zamrożony. On będzie, od niego się wzięła generalnie nazwa tej, tej pasztetowej. Oczywiście do tego dołożymy kości i skórę z jednej golonki, więc to, co tu widzicie, później jeszcze przyjdzie wątroba wieprzowa, ale to będzie bez gotowania, chyba bez gotowania. Zresztą wyjdzie to wszystko w praniu. Na sam początek to, to i to musimy zagotować do miękkości z dodatkiem ziela angielskiego, liści laurowych i soli. Wszystko, znaczy wszystko. Sól do smaku, a liść laurowy i ziele angielskie, tak jak uważacie, tyle dajecie. Więc, kochani, nic nie kroimy. Królik generalnie był zamrożony. Tuszka, która ważyła kilo sto osiemdziesiąt i po zagotowaniu generalnie trzeba będzie ją obrać z, z czego?
sto osiemdziesiąt z mięsa, jakie tam się znajduje.
Z kości, tak, z kości. Dokładnie, trzeba będzie obrać z kości i tak to będzie wszystko ładnie, pięknie wyglądało. Więc do gara zalewamy wodą, wsypujemy liść, ziele i sól i gotujemy do miękkości, a później to później. Ile ma się gotować, tego nie wie nikt. Ma być miękkie, ma się rozpadać, tak jak w moim przypadku. Zobaczcie. Widzicie? Patrzcie, patrzcie. Nie wiem, czy nie skonsumuję kawałek. O, widzicie?
No taki mały ci pozwalam.
Nie, dobra. Bo już się patrzysz, a mina <laughs> taka wymowna. Zobaczcie. I to wszystko ma Wam teraz przestygnąć. I wątroby jednak nie będziemy parzyć. Wątroba będzie na surowo. O, tu jest goleń. Więc odcedzamy to mięcho. Następnie będzie mielenie. I zaraz Wam pokażę jeszcze jelita jakie, bo te jelita też uważam, że nadają bardzo dużo urody tej właśnie pasztetowej.
wieprzowe grube. O, proszę bardzo. Wiecie na pewno już teraz w tym momencie, o których mowa. Takie fajne pasztetowa w takich właśnie jelitach była wiele razy w dawnych czasach i ja właśnie taki powrót do przeszłości zrobię. Moczymy je tak długo do momentu, kiedy to wszystko inne nie zostanie przygotowane. Najpierw oczywiście musi nam ostygnąć mięso, tak jak Wam mówiłem chwilę wcześniej. Więc kochani moi, cierpliwie czekamy, bo cierpliwy to i kamień ugotuje, jak mawia klasyk, prawda?
Prawda.
No. Tutaj jeszcze jest, jakby ktoś się dopatrzył, to jedna kość od golonki więcej, bo miałem zamrożoną, więc wrzuciłem, tego w ogóle nie podawałem, bo tam praktycznie mięsa na tym nie było, więc tak tylko w razie gdyby. Dobrze byłoby obrać tak, żeby nie było tych, jak oni tam się nazywają, liście laurowe i, i ziele angielskie, bo mogłoby to nie być za przyjemne, jakby Wam się trafiło takie coś w pasztetowej. O, jak macie rozgotowane, zobaczcie. Tu jest akurat chyba comber to się nazywa. Ja mądry jestem, co? E, czekaj, teraz tak, tutaj zostawiamy e, kości. Wszystkie miski pobrudziłem. Nie? Prawie. A patrz, faktycznie, zobacz, tutaj wrzuciłem mięso. Matko święta, bo mnie pomyliłaś mi. Zwykle. Wszystko. No dobra, wiadomo co jest grane, obieramy i za momencik działamy dalej z tym wszystkim. pięćset gramów tej drobiowej, chyba mówiłem nawet, ale jak coś, to się po prostu powtórzę. Jak to się mówi...
Kupiłeś sobie, tak?
Słucham?
Kupiłeś sobie.
Kupiłem, tak. No, no właśnie. Cebula. Taka, powiedzmy, bardziej średnia niż mała. I zaczniemy od cebuli, wątroby i całe to mięso. Trochę się tego nazbierało. Oczywiście myślę, że żadna kość tu się nie trafi. Oczko makowe i będziemy to dwukrotnie mielić. Przez oczko, nie, yy, przez makówkę. Nie będziemy blendować, bo tu będzie konsystencja taka jak tam na miniaturce, więc kochani moi, zaczynamy, prawda?
Prawda.
Tak jest, od cebuli. Uważaj, żeby ci w oko nie prysło.
No, nie grozi mi to z twoich rąk.
Rozumiesz? Czego? Z rąk?
Mhm.
Czekaj. I to potem wątroba, tak żeby raz wątroba i trochę mięsa. A dopiero później, jeśli chodzi o przyprawy, to sobie to zważymy. Miska waży sto dziewięćdziesiąt gramów każda, więc wszystko wiadomo, co jest grane, prawda?
Prawda.
Zobaczcie, ile tłuszczu. Przygotowany wywar. I teraz sobie to doprawimy przed drugim mieleniem. Wszystkie przyprawy. Słuchajcie, ja mówiłem, żeby to zważyć, ale uważam, że chyba jednak nie będziemy tego ważyć, bo zrobimy to po prostu te przyprawy, które ja dam, które Wam pokażę, Wy też sobie dacie, ale według własnych kubków smakowych, jedynie co to nie przeginać z majerankiem, bo majeranek jak dacie go za dużo, to może być tak, że będzie to gorzkie. Nie wiem, czy nawet łyżką się posługiwać. Dobra, niech będzie, że się będę posługiwał. Jedynie co to macie proporcje mięsa i tego majeranku damy chyba nawet dwie takie wielkie łychy na to, co tu jest. Proporcje mięsa i jakie przyprawy, jeszcze raz zaznaczę, macie w opisie filmu. Pieprz czarny drobno mielony. I też nie przeginać z tym pieprzem, bo to ma być tak, żeby to było dla wszystkich, bo jak dacie za dużo, to już może być problem z tym cokolwiek dalej zrobić. I gałka muszkatołowa, zaraz Wam pokażę. Ona, ta paczka trochę sfatygowana, ale generalnie tej gałki muszkatołowej też nie za dużo, żeby Wam nie zdominowała smaku, bo jest mega charakterystyczna, jeśli chodzi o smak i aromat. Wszystkie przyprawy dostępne w Jelux Polska, kochani. Link do sklepu Jelux macie w opisie z kodem rabatowym. Wiele osób pisze, <clears throat> że coś tam z tym kodem się dzieje, tak?
Tak, musimy zapytać, bo kod jest cały czas ten sam, wciąż i bez przerwy i niektórym działa, tak.
Ale jedni piszą, że działa, jedni piszą, że nie działa, więc to jest najdziwniejsze w tym wszystkim.
Kod nie działa na rzeczy, które są aktualnie w promocji na przykład, więc jeśli coś jest przecenione, to, to nie działa, ale musi być Kostrzewski dziesięć pisane łącznie drukowanymi, a no, są takie osoby, którym nie działa, więc nie wiem dlaczego.
I musi być poprawnie zapisany też. Drukowanymi. Nie wiem, co jest grane. Po nowym roku tam mogło być taka sytuacja, że to wszystko, kiedy tam y, od nowa ruszało, to wtedy mógł tam przez moment nie działać i takie informacje miałem. A co dalej się dzieje, no to nie wiem, jeszcze dodam chyba tego rosołu, wywaru. I sól też oczywiście do słoności, więc żeby nie przeginać, bo dosolić zawsze można, nie? A odsolić raczej nie bardzo. Konsystencja taka, jaka Wam odpowiada, musi być. Oczywiście skóry od golonki, które tu były, no to one Wam to wszystko ładnie scalą później, że to nie będzie taka pacia. Jeszcze tego wywaru chyba. I wątroba po parzeniu, bo będziemy to parzyć, to też ona nie będzie tak zauważalna, jak myślę. Nie wiem, czy ten telefon to w ogóle oddaje.
Troszkę oddaję, ale
Troszkę oddaje. Więc za chwilę sobie to jeszcze tutaj jeszcze wszędzie nie zmieszałem. Dlatego ta konsystencja też się jeszcze zmieni.
Po drugim mieleniu pyszna. Dodam tego wywaru jeszcze trochę. No, rewelacja. Mięso z królika jest mięsem jasnym, ale to nie było tylko mięso, bo jednak to jest mięso chude bardzo, więc trzeba dać trochę tego wieprzowego podgardla. Jak nie macie podgardla, może jakiś boczek, bo nie wszędzie można to kupić. Czy tam pachwina, wiadomo, nie? No i wątroba, proponowałbym do królika dodać drobiowej. Ona jest delikatniejsza niż wieprzowa. Oczywiście był to królik z podrobami, więc też tam wątroba królikowa była. Tylko że zagotowałem ją, bo był zamrożony, a podroby były w środku, prawda?
Boże, czemu ty cały czas mówisz prawda, prawda?
Do ciebie mówię. Wleję cały ten wywar, żeby nie był. Prawda? <laughs> Dobra, mieszam i mielę drugi raz. Patrz. Jest pyszna, pachnąca. Kurde. Z wątrobą to Wam powiem tak. Jeśli chodzi o samo parzenie, tak naprawdę nie ma konieczności w tym przypadku, bo jak my to za chwilę przełożymy do tych jelit i będziemy to parzyć, to ta wątroba i tak Wam dojdzie, i tak Wam dojdzie. Więc, yy, więc nie ma sensu. Tak wygląda po drugim mieleniu jakby coś, nie? Jest tego trochę, nie będę tego ważył. Bierzemy nadziewarę, przekładamy to o, ponad trzy kilo do nadziewary i lecimy z tymi właśnie bańkowatymi pasztetowymi, ale zarymowałem. Patrz, zobaczcie, ile tego jest. Początek znalazłem, ucinamy sznurek. Na początek może od razu i na koniec. Jeśli chodzi o wielkość tych batonów, tych pasztetowych, to jest wszystko zależne od Was oczywiście. Więc jakie chcecie, takie róbcie, ale to jest grube jelito, więc naprawdę nie ma co przesadzać, jeśli chodzi o, o wielkość, tak? Duże nie zawsze znaczy. Co tak się uśmiechnęłaś?
No bo znowu zamiast prawda powiedziałeś tak.
A, prawda? Ty, a po co ja to zawiązałem teraz? Przecież ja ten... Patrzcie, zablokowałem sobie te jelito. Dobra, to w takim razie tutaj je sobie utnę. Boże.
No cóż.
Blondyn. Ale pyszna jest. Normalnie ja tu sobie podjadam już nawet jak ta wątroba jest niesparzona, bo jest naprawdę pyszne. I uważajcie z lejkiem, żeby nie popsuć ścianki, bo to jest takie bańkowate, to jelito, i żeby potem Wam podczas parzenia nie, nie pękło. Więc spokojnie starać się naciągać to tak, żeby to szło środkiem, żeby gdzieś tam Wam nie tarło o boki. O, tak jak ja to zrobiłem. Teraz tu przytrzymujemy, zjeżdżamy tłokiem Maszynka, ten tłok wyczyszczony, tłok, odpowietrznik wyczyszczony. I zobaczcie. I teraz napełniamy do takiego kształtu, jak to jelito ma naturalny wygląd. Nie wiem, czy ja za dużo tego nie, nie przyciąłem, co?
No pewnie tak. To też nie może być za duże.
Myślę, że tak. Poczekaj, poczekaj. Dobra, tyle. Taka pasztetowa będzie. Bardzo ładna, nie?
Mhm.
Pięknie. I od razu sznur.
Tylko nie za mocno, żebyś tam nic nie popsuł, bo znając ciebie, to ty tak potrafisz.
Tak jest. Żeby jak damy za ciasno, za mocno zwiążemy, to też możecie tak odwalić, że bo ono przy parzeniu wam i tak się
Nie obcinaj tam za bardzo, nie?
ciśnie, ale trochę trzeba wyrównać, bo mimo wszystko.
No ja wiem, że ty byś nie przeżył, ale tak z głową.
No widzisz. Tak?
No.
Tyle. Czekaj, wyrównam to jeszcze tu. Zobaczcie, jak to wygląda. Oczywiście ona będzie parzona i studzona na leżąco. Elegancko. I to jest taki powrót do przeszłości, jak Wam mówiłem. Trochę ubyło. No nie wiem, ile tutaj jeszcze takich sztuk będzie. Gdzie ja to zakończyłem? Tutaj chyba, nie?
Mhm.
Tak sobie tak samo zrobię, wiesz?
Czy też ze trzy jeszcze?
Nie no, więcej.
Dwie?
Dotąd mamy farszu.
No to trzy jeszcze będą.
Dobra, tego już nie ma sensu pokazywać. Wiadomo, co jest grane. Lecimy, zobaczymy, ile wyjdzie i Wy na pewno wszystko będziecie wiedzieli w dalszym etapie tego filmu, kochani moi. Temperatura wody podczas parzenia siedemdziesiąt pięć do osiemdziesięciu stopni. Cztery takie sztuki tu wyszły, zobaczycie później. Tutaj mi troszkę martwi, bo zahaczyłem sobie lejkiem, żeby tylko mi nie pękło, ale jestem dobrej myśli. Więc kochani, teraz tak, czekamy, aż ta temperatura będzie osiągnięta, czyli te o siedemdziesiąt siedem stopni i przez trzydzieści minut parzymy, następnie hartujemy w zimnej wodzie i studzimy. No i w sumie gotowe, bo to jest parzona, nie wędzona. Oczywiście w tych jelitach te pasztetowe też pewnie można by wędzić, jakby ktoś chciał, ale w tym przypadku tego nie robimy. Przybliż tam. Pięknie to wygląda. Słuchajcie, muszę się obudzić, wybaczcie mi, bo minutkę się położyłem.
<laughs> Minutkę, która trwała pół godziny, nie, godzinę. Więcej, co ja mówię.
Chleb rustykalny z Lidla.
Wie.
Mówię bez bicia tak jak jest. To jest chleb na tyle dobry, że taki chleb potrafię zjeść na jeden raz, wracając po drodze z Lidla <laughs> do domu. I tak sobie po kawałeczku i po drodze potrafię taki chleb wciągnąć nosem. Znaczy nie nosem, buziulką.
Yy, ten może weźmiemy, nie?
Tak.
Ciekawy jestem, jak to będzie.
A co to za jakieś weź?
Co? Co?
No folia jakaś tu za deneczkiem. Tu.
Co położyłaś? Co to jest?
No i nie wiem, skąd ty to wziąłeś.
A skąd to jest?
Pewnie z denkiem przyniosłeś.
Możliwe. Naprawdę wygląda to ciekawie. A te jelita mają na tyle charakterystyczny taki swój, może powiem, zapach. Może tak to powiem.
Nie wiem, czy to można <laughs> tak powiedzieć.
Jak?
Nie wiem, czy tak można to nazwać.
Że one naprawdę dają bardzo wiele temu pasztetowi, pasztetowi, pasztetu. <laughs> Kroimy to
Mhm, krój.
od brzeszku tutaj, tak żeby było cokolwiek widać.
Właśnie.
Chociaż nawet, nawet jeszcze ta radość jest taka śpiąca. No, pięknie pachnie. Teraz y, można to zrobić, wiecie jak? Tak właśnie, jak ja to robię w tym momencie. Bardzo ładnie to wygląda. Boże. To dlaczego ty mnie nie zatrzymywałaś, jak ja szedłem spać? Nie idź. Pójdziemy razem. Dlaczego tak nie zrobiłaś?
Ja za chwilę pójdę.
Ty nie możesz spać w dzień.
<laughs> No wiem. Nie zdarza mi się to, chyba że się źle czuję bardzo. Ale też muszę się bardzo źle czuć, żeby mi się to zdarzyło.
A ja ci powiem, że ja nie muszę się tutaj położyć.
<laughs>
No. Dobra. Jakoś sobie poradziłem z tym. Naprawdę, musisz podsunąć się. Zobaczcie. Grubiej niż chleba, nie? To Łukasz Żbikowski zawsze tak mawia, że jak on brał kanapki do szkoły, to jak jacyś tam koledzy i koleżanki z, nie wiem, z szkoły, z klasy się z niego śmiali, że miał grubiej kiełbasy czy chleba niż, niż chleba.
Mhm.
No wiadomo, no, syn masaża, no to wiadomo, jak to się odbywa, nie?
No właśnie miałam powiedzieć, że od razu było widać, że mają masarnię.
No i co, już wiadomo, powiem, że dobre, nie?
No.
Ale dobre. Pasztetowa z królika. I patrzcie. Takie właśnie sztuki można sobie uwędzić.
Mhm.
Ale nie trzeba, bo to jest naprawdę z... prawie użyłem takiego słowa, co nie mogę tu używać. Naprawdę dobre. Przepyszne.
To za chwilę sobie chyba zjem.
Za grubo.
No.
Przepyszne.
I to mnie postawi na nogi właśnie.
Myślałam, że cię kawa postawi na nogi. Już się tam przygotowałam specyfik specjalny.
Najlepsze to jest, wiecie co? Zrobiłem ci kawę. Wypij tam.
Nie, zawsze tylko dobrze wymieszaj.
I tak jeszcze. I teraz nie wiadomo, czy pić, o co jej chodzi. Ale dobre. Polecam. Tylko pamiętajcie, jeśli chodzi o królika, nie może być sam królik, bo jest to mięso chude. Dołóżcie to, co wy widzieliście tu. I tak jak Wam mówiłem, jeśli nie macie podgardla, bo z tym nie jest tak prosto, czy też pachwiny, użyjcie tłusty boczek bez skóry, ale skóra też mile widziana, jakaś od golonki, od czegokolwiek skóra.
A słonina może być nie bardzo, nie?
Słonina jest miękka, chociaż na podgardlu też jest.
Ale trochę tego, trochę tego.
Ważne, żeby nie było samo, bo jest chude, za chude. Mhm. Patrz, nie dawałem peklo soli. Jaki, chociaż nie, to siwy kolor, nie?
No tutaj nie widać w obiektywie, jak było przykrojone.
Ale ładnie wygląda, naprawdę bardzo ładnie. Naprawdę bardzo ładna pasztetowa. Jest mega pyszna. Jak się obudzę za chwilę do końca, to to wciągnę. Chleb rewelacyjny również. Rustykalny, zaznaczam raz jeszcze. Spróbujcie, jeśli nie próbowaliście. Na razie nie będę więcej jadł. Jeśli film się podobał, łapa w górę. Koniecznie. Napiszcie komentarz, co myślicie o takiej pasztetowej z królika. To nie jest pasztet, to jest pasztetowa. Wersja taka. Oczywiście reszta tej pasztetowej, która została w nadziewarce. Przybliż, to ja podejdę i pokażę. Przybliż. Już Wam pokazuję, co z tym zrobiłem. Bida piszczy, to znaczy drzwi piszczą.
No będą piszczały, dopóki ich nie naoliwię, jak zwykle.
Ty?
A kto? No przecież nie ty.
Patrzcie. I zrobiłem to tak w ten sposób. W słoiku. Oczywiście to jeszcze jest ciepłe, ale już się zawekowało. Widać, teraz sobie stygnie i może sobie to stać i stać, stać i stać. To zrzuciłem. My mamy taki plus, że jeśli chodzi o podgardle, pachwinę czy cokolwiek, a czy mięso, ta wątroba drobiowa akurat nie była tam i królik, ale generalnie jeśli chodzi o wieprzowinę, to sklep mięsny kropka com, tam u Łukasza Żbikowskiego można różne rzeczy kupić, jak nie ma, to zamówić i kupić, więc z tym problemu nie ma. Wy również możecie zamówić. Sklep mięsny kropka com, link w opisie. Jelita wieprzowe, grube, tak jak tu widzicie. Wszystkie przyprawy, które były użyte do zrobienia tej pasztetowej z królika, jak i Wiele, wiele innych rzeczy. Wszystko sklep, sklep yy, Jelux Polska. Powtórzę po raz kolejny, link w opisie pod filmem. Z kodem rabatowym Kostrzewski dziesięć, dziesięć procent taniej. Social media, Facebook, tam z tyłu masz e, grupę na Facebooku Swojskie Gotowanie i Wędzenie, TikTok Swojskie Gotowanie, nie śmiejcie, Instagram Swojskie Gotowanie. Pasztetowa, myślę, że tu nie ma co za dużo mówić, bo tu jest wszystko widać. Z królika, pasztetowa z królika oczywiście. Polecamy, pozdrawiamy, cześć.